Ta idea powstania czy założenia Stowarzyszenia Przedsiębiorców i Kupców Świdnickich powstała w mojej głowie gdzieś w koniec lat osiemdziesiątych. Koniec lat osiemdziesiątych, kiedy pamiętam, weszła ustawa Wilczka o wolnej przedsiębiorczości. Ja już prowadziłem działalność gospodarczą i doszedłem do wniosku, że no, my jako przedsiębiorcy powinniśmy w jakiś sposób się jednoczyć, gdzie byśmy mogli wymieniać poglądy między sobą, a nawet robić wspólne interesy. I to rzeczywiście gdzieś tam słyszałem o takich klubach działających w Anglii, w Stanach Zjednoczonych i sobie pomyślałem, może czas, żeby taka instytucja zrzeszająca przedsiębiorców, ale troszeczkę inny sposób niż przedtem w izbach rzemieślniczych, mogła się zrodzić, powstać w Świdnicy. Chodziłem z tą myślą chyba dwa lata, spotykałem się z kolegami, z Jurkiem Kubarą, który jest w końcu człon-, też członkiem założycielem. Często rozmawialiśmy, nawet na targach w Poznaniu rozmawialiśmy. On przypomniał o fotelu z panią Wiolettą Rybczyńską, wtedy też rozmawiałem. Przecieżśmy się spotkali w Galesie, firmie, którą od wielu lat prowadzę. No i to tak dwa lata trwało do momentu, kiedy rzeczywiście wybiła godzina zero, czyli koniec osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy rozmawiałem z wieloma kolegami. No i potem w styczniu, pamiętam, dziewięćdziesiątego roku, wystosowałem styczeń, luty, wystosowałem zaproszenie do dwudziestu pięciu kolegów, z którymi wcześniej już trochę rozmawiałem. No i tak odpowiedziało dwudziestu trzech. I piątego kwietnia dziewięćdziesiątego roku w Baszcie odbyło się, można powiedzieć, spotkanie założycielskie. Pomagał mi też tutaj obecnie adwokat, wtedy radca prawny Andrzej Gawroński, który nam przygotowywał całe, cały projekt statutu, takich założeń pod względem prawnym, żebyśmy mogli go zarejestrować jako organizację legalną. Był to okres wyjątkowo ciekawy, dlatego że pierwszego stycznia dziewięćdziesiątego roku rozpoczęła się wielka polska transformacja gospodarcza.
Wszyscy wyszliśmy z przemysłu generalnie. Przemysł świdnicki upadał już w tym okresie. Każdy gdzieś szukał swojej drogi. Zaczynaliśmy od prostych rzeczy, od jakiegoś handlu, sprzedaży, sprowadzania coś z Niemiec. Tak każdy zaczynał, pierwsze pieniądze zarabiał i później inwestował. W różnych branżach rozmawialiśmy, wymienialiśmy się informacjami. One po prostu też decydowały, że mogliśmy się nieraz, w-, powstawały nieraz spółki z, z kolegami i tak się ten mał, pomału rozkręcało ten biznes, <laughs> mówiąc wprost.
Wybory czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku, które dały ten wielki impuls, żebyśmy to stowarzyszenie tworzyli i zresztą występowaliśmy wielokrotnie do najważniejszych osób w państwie, żeby czwartego czerwca zrobić Dniem Wolności i stało się w pewnym sensie. Nie jest to może święto państwowe, ale Dzień Wolności jest i to jest ważne. My żeśmy o to zabiegali. No i piątego kwietnia dziewięćdziesiątego roku, od piątego kwietnia dziewięćdziesiątego roku istniejemy. Ciekawostką jest to, że ja chciałem najpierw, żeby powstał Klub dwadzieścia pięć, ale według polskiego prawa o stowarzyszeniach nie można było zarejestrować Klubu dwadzieścia pięć, stąd później ten pomysł, że mamy Klub dwadzieścia pięć, a działa w ramach Stowarzyszenia Przedsiębiorców i Kupców Świdnickich. No i tak się stało, że dzisiaj nas jest już ponad czterdziestu, a w klubie jest dwudziestu pięciu.
Spotykamy się, wymieniamy poglądy, żarty, bawimy się, wspominamy już niestety często też. Także to idzie w tym kierunku. Co innego było dwadzieścia pięć lat temu, jak zakładaliśmy. Dla mnie przynajmniej, ja jestem z Wrocławia, urodzony, wychowany we Wrocławiu, przyjechałem do Świdnicy, nikogo nie znałem. W związku z powyższym pozwoliło mi to wejść od razu w bardzo szerokie grono znajomości pomiędzy ludźmi, którzy coś robili w tej Świdnicy. Dlatego, że to były, byli przedstawiciele wolnych zawodów, przedsiębiorcy, także lekarze, urzędnicy wysokiego szczebla bywali też jako członkami stowarzyszenia. I to w ten sposób zadziałało. Myślę, że spełniło bardzo dużą rolę we wzajemnym poznawaniu się. I pomagało to następnie w prowadzeniu także biznesów. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że bardzo ciężko robi się interesy z, ze znajomymi. Znacznie łatwiej z obcymi.
Do stowarzyszenia zostałem zaproszony czternaście lat temu przez pana Edwarda i Jurka Przybyłowicza Lepaka. Gdzieś tam mnie zauważyli, bo ja byłem wtedy człowiekiem bardzo zajętym. Byłem prezesem Elmotu, potem Remi. I chyba ta aktywność moja gdzieś tam została zauważona i zostałem zaproszony. Z początku przyglądałem się troszeczkę tym wszystkim ludziom, bo to byli przedsiębiorcy, to byli menadżerowie, to byli prawnicy. Takich ludzi jak ja w stowarzyszeniu było niewielu, może jeden albo dwóch. I po roku takiej mojej inicjatyw, inicjatyw różnych, których ja widziałem, co w tym stowarzyszeniu można zmienić, jak to stowarzyszenie powinno troszeczkę inaczej działać, została mi zaproponowana funkcja prezesa zarządu stowarzyszenia, którą przyjąłem i przez dwa lata byłem prezesem i w tym czasie, w tym czasie wprowadziłem do stowarzyszenia misję stowarzyszenia, w tym czasie uporządkowałem troszeczkę statut, w tym czasie uporządkowałem troszeczkę regulaminów. Także ta misja, którą dzisiaj Państwo mogą widzieć na tych naszych logach, to jest właśnie dzieło mojej, mojej inicjatywy i mojej pracy przez ten czas, kiedy byłem w stowarzyszeniu.
Ważne, że Takim, który łączył, napędzał, był Edek Szywała, bo większość no, nie miałaby tej energii prowadzenia tego, tego, tego stowarzyszenia. Formuła, formuła była tego biznesu dość fajna, tego, tego stowarzyszenia była dość fajna, bo się spotykaliśmy przede wszystkim z kolegami, bo to byliśmy wszyscy kolegami, yy, kolacje zakrapiane dość często, yy, jednoczyły nas i potrafiliśmy przede wszystkim yy, tak jakoś tak bliżej się poznać. Bo faktem, że nie było tego czasu, bo pracowało się bardzo dużo od rana do wieczora, żeby po prostu osiągnąć sukces. I te spotkania w środę raz w miesiącu no, dawały takie odreagowanie, zmiana, porozmawianie, jakieś nowości. Z różnych branż byli ludzie, zmiana była po prostu prawa, zmiana podatkowe. Wymienialiśmy, jak zrobić. Nawet pamiętam, był taki w pewnym momencie, że były możliwości z zakładami pracy chronionej, gdzie generalnie potrafiliśmy sobie wymieniać informacjami, jak to stworzyć. Powstały tutaj, jakby <laughs> ktoś mówił, że zagłębie, zagłębie zakładów pracy chronionej. Dawały te możliwości i dla ludzi, i którzy byli niepełnosprawni, którzy dorabiali u nas, a nam też dawało to pewne, no niestety można powiedzieć, przywileje, które potrafiliśmy właściwie wykorzystać, potrafiliśmy reinwestować. I to spowodowało, że te firmy dość dobrze się rozwijały.
Znaczy, od samego początku, myśląc o założeniu Stowarzyszenia Przedsiębiorców, ale najpierw Klubu dwadzieścia pięć, chciałem rzeczywiście, żeby to było stowarzyszenie bardzo elitarne. Ale musimy przy-, wiedzieć, skąd pochodzimy. U nas takiej prawdziwej przedsiębiorczości do roku dziewięćdziesiątego to była przedsiębiorczość rzemieślnicza, prawda? No, no, był taki system, jaki był. Ludzie mało wędrowali wtedy jeszcze po świecie. Nie znaliśmy jeszcze do końca języków. No i taka kultura przedsiębiorcy elitarnego nie była nam znana i stąd ta myśl, żeby stworzyć coś, coś wyjątkowego. Czy się udało? Może nie do końca. Może nie do końca, ale cały czas nad tym pracujemy. I na pewno jednym z tych elementów, który chciałem, żeby nas wyróżniał wtedy, to było to, że na przykład mamy klubowe krawaty, że mamy marynarki, prawda, znaczek swój klubowy, który nosi, zawsze noszę i wszędzie, swój herb, który tutaj taki jeden z panów Zbyszek Dolata nam opracował i funkcjonuje do dzisiaj, bo to jest taki element tworzenia elitarności, tworzenia historii, prawda? I, no, jest, i dzięki Bogu dwadzieścia pięć lat już to jest, dwadzieścia pięć lat funkcjonujemy i rzeczywiście wydaje mi się, że nie jesteśmy tylko takim klubem lokalnym, który tylko coś tu się robi, koledzy się spotykają, zjedzą kolację, pogadają się, rozejdą. Moja idea fix zawsze była taka, żebyśmy coś od siebie dali dla innych. Jesteśmy przedsiębiorcami. Wielu z nas już wiele, wiele lat, bo to już można liczyć w dziesiątkach lat. Życie swoje mamy jakoś poukładane, biznesowo również jesteśmy, można powiedzieć, nieźle nam się powodzi, niektórym gorzej, lepiej, niektórym bardzo dobrze. W związku z tym chcę, żebyśmy my jako przedsiębiorcy również dzielili się ze społecznością i lokalną, i regionalną. Stąd te takie idee, które się u nas zrodziły, jak na przykład Świdnickie Forum Gospodarcze, które działa od siedemnastego maja dziewięćdziesiątego roku, które gościło ponad sto pięćdziesiąt osobistości, osobistości życia politycznego, kulturalnego, naukowego. Także bardzo, bardzo wielu wybitnych ludzi. To przecież to, to, to takie nazwiska jak czy prezydent Komorowski, premier Tusk, czy Leszek Balcerowicz, który był u nas trzynaście razy, prawda? Także mógłbym ich wymieniać, czy profesor Andrzej Szczypiorski, profesor Jan Miodek, Jerzy Stępień. Także to są naprawdę wybitne osobistości. Janek Lityński, tutaj bym musiał powiedzieć, bo to jest nasz pierwszy członek honorowy. Także tutaj wielu, wielu, wielu gości bywało, przyjeżdża do nas i nie odmawia. Bo ja uznałem taką rzecz i wydaje mi się, że moi koledzy to przyjęli i społeczność regionalna, bo nie tylko zapraszamy gości stąd, z Wrocławia, z Opola, z, z, z Legnicy, żeby do nas przyjeżdżali na te różne spotkania, ponieważ uważam, że spotkanie tymi osobistościami, z tymi osobami nas ubogaca, prawda? Że rozmawiając z nimi, my się stajemy bogatsi, bo wymieniamy informacje, bo czegoś się naprawdę uczymy, ale oni też się coś uczą i poznają, co się u nas dzieje w regionach daleko od stolicy. I ta idea się sprawdza. Następna rzecz, którą robimy, choćby takie konkursy historyczne od dziesięciu lat dla młodzieży naszych szkół. Naprawdę nagrody są znakomite, bo jeżeli zawsze pierwszą nagrodą jest wycieczka do którejś ze stolic europejskich, drugą nagrodą jest jakiś wysokiej klasy sprzęt, trzecia podobna. I realizujemy to dla naszych szkół średnich i bierze zawsze udział po kilkadziesiąt osób, z ośmiu, jedenastu szkół, zawsze we współpracy z Muzeum naszym Kupiectwa i z panem Wiesławem Rośkowiczem, który jest tu bardzo w to zaangażowany. Akademia Przedsiębiorczości Młodych, którą żeśmy powołali parę lat temu po to, żeby z tymi młodymi się ludźmi spotykać, pokazywać im, jak się robi biznes, przekonywać ich do tego, żeby oni chcieli własne biznesy zakładać. Jeżeli mam znakomitych gości, To ich też zapraszam, żeby brali udział. Jeżeli robię jakąś akademię, na przykład jak robiliśmy w zeszłym roku, kiedy była pani minister, wiceminister gospodarki, kiedy był wiceminister cyfryzacji, zaprosiłem młodych ludzi. Jak był Borusewicz, kiedy wręczaliśmy Diament Wolności, też młodych ludzi zapraszaliśmy. Jak był Leszek Balcerowicz w listopadzie zeszłego roku też, bo chcę, żeby posłuchali, zobaczyli tą ikonę wolnej gospodarki Leszka Balcerowicza. Także to są elementy bardzo, bardzo ważne dla środowiska, które tutaj, choćby Diament Wolności. Diament Wolności to zrodził się wtedy w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy była dwudziestolecie wolności, czyli pierwszych wolnych wyborów do Sejmu. I pomyślałem sobie wtedy, że ch- chciałbym, żebyśmy mogli podziękować tym najważniejszym, którzy doprowadzili do tego, że te wybory się odbyły, ale również nie zepsuli tego przez następne dwadzieścia lat. Stąd się zrodziła idea, idea podziękowania naszego przedsiębiorców, tu gdzieś z dala od stolicy, podziękowania za, za, za to, czego dokonali. Ryzykowali życiem, własną pracą, własnym życiem rodzinnym, wszystkim wtedy ryzykowali. Myśmy sobie tu prowadzili interesy, oni ryzykowali, żebyśmy my mogli żyć w wolnym, wolnym kraju, gos-, w kraju gospodarki rynkowej. I, i, i stąd Diament Wolności. I uhonorowaliśmy naprawdę dziesięciu, naszym zdaniem, najwybitniejszych Polaków. Począwszy od Lecha Wałęsy, Tadeusza Mazowieckiego, Leszka Balcerowicza, Władka Frasyniuka, Adama Michnika, nowych to Marek Belka, Aleksander Kwaśniewski, Bogdan Borusewicz, Henryk Wujec, Jan Lityński. To są osoby, które żeśmy właśnie uhonorowali Diamentem Wolności. Powiedzieliśmy, że zakończymy przy dziesięciu diamentach, ponieważ no, można by nie skończyć, ale chcielibyśmy, żeby ten symbol był po prostu tego naszego wielkiego podziękowania za, za to, co, czego oni dokonali. Także staramy się takie rzeczy robić i, i wiele uczestniczymy w różnych akcjach charytatywnych. Przecież od siedemnastu lat wspieramy ośrodek szkolno-wychowawczy w Walimiu, ale nie tylko tak, jeżeli są jeszcze inne potrzeby, my również wychodzimy naprzeciw. Także wydaje mi się, że, że to jest, stąd stajemy się społecznie użyteczni. Przecież nie bez, jak to się nie bez kozery dostaliśmy Dolnośląski Klucz Sukcesu w dwa tysiące jedenastym roku jako najlepsza organizacja pozarządowa na Dolnym Śląsku.
Też, natomiast pierwsze cele to było zintegrowanie środowiska i yy, próba znalezienia się na, się na tym rynku, dlatego że w tej chwili już nie pamiętamy, yy, jak prowadziło się działalność gospodarczą lata temu. Ja zaczynałem, mam, pamiętam, trzeciego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku, czyli dziesięć dni przed wprowadzeniem stanu wojennego. I to były zupełnie inne warunki do pracy. Wtedy nie było jeszcze urzędów skarbowych, były wydziały finansowe, dopiero później one się tworzyły. Ci ludzie byli panami, władcami prowadzących działalność gospodarczą. Podatek dochodowy dochodził do osiemdziesięciu pięciu procent na zasadach ogólnych dochodu. Także do miary, bez, bez uzasadnienia, one były na porządku dziennym. W związku z powyższym, jeżeli zbierała się grupa ludzi, która coś tam robiła, pomiędzy sobą mogła wymieniać informacje, jak się zachować, co robić, w jaki sposób działać zgodnie z prawem, A jednocześnie nie dać się zjeść tymże przedstawicielom prawa, które, którzy tą, to prawo częściowo nie znali, a częściowo naginali. W każdym bądź razie było ono używane do szykanowania tych, którzy byli inni niż wszyscy pozostali, którzy brali pieniądze pierwszego czy dziesiątego.
Czas wymusza zmiany i ci ludzie też muszą nadążyć nad tym, nad, za tym, co się dzieje w danej rzeczywistości. W związku z tym ci ludzie są bardziej w tej chwili yy, tacy łakomi tej wszystkich wiedzy, nowinek prawnych, skarbowych i o tym dużo na stowarzyszeniu rozmawiamy, jak się spotykamy. Ci ludzie całkiem inaczej się... Mi jest trudno powiedzieć, jak oni się zachowywali, będąc wcześniej w stowarzyszeniu, bo, bo jak rozmawiam z kolegami na spotkaniach, to, to stowarzyszenie, te początki z tego stowarzyszenia to były takie bardziej towarzyskie spotkania, takie po prostu grupa ludzi, która generalnie jest bardzo zajęta, była i jest zajęta. Próbowała stworzyć dla siebie taką odskocznię troszeczkę od tego życia zawodowego codziennego i stworzyła stowarzyszenie i to była bardzo dobra inicjatywa. Natomiast to stowarzyszenie z lat przeobrażało się w taką organizację też mentorską, troszeczkę taką ekspercką, która potrafi zająć głos w jakichś ważnych sprawach dla przedsiębiorców, która zaczęła i organizowała i dalej organizuje różne fora gospodarcze, na którym zapraszamy ważnych i, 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 i polityków, i ekspertów gospodarczych, którzy mówią nam o różnych nowościach, o tym, jak to prawo funkcjonuje, jak to prawo należy interpretować. I ta organizacja w tej chwili jest taką, takiej bardziej ekspercką organizacją, która wykorzystuje te wszystkie możliwości, które ta organizacja im stwarza.
Więzi, które powstały między nami, teraz może trochę się rozluźniły, bo każdy jest gdzieś zajęty. Te biznesy się rozrosły do większych ska- na większą skalę osiągnęły, ale zawsze się przyjemnie nam spotkać wspólnie i porozmawiać, powspominać. Poza tym spotykamy się też na innej niwie sportowej, gdzie no, gramy w koszykówkę. No teraz taki bardziej snobistyczny golf. Jedni się uczą, a jedni już bardzo są zaawansowani. No, tak jak to życie. Także nas to powiązało wszystko. Te młodzieńcze, może przepraszam, to nie było jeszcze już w tym młodzieńcze, ale myśmy mieli już tak od trzydziestu pięciu do czterdziestu lat, no to wtedy yy, te więzi, które powstały, te przyjaźnie, te spotkania towarzyskie, imieninowe, no spowodowały, że w każdej chwili i każdy może na każdego liczyć. To, towarzysko, no i jeśli ma nawet problemy, może się z nimi podzielić, porozmawiać, doradzić. I to nie potrzeba, żeby się od razu spotykać gdzieś w kawiarni. Wystarczy zadzwonić i to jest wystarczające, żeby otrzymać informację, która jest nam niezbędna.
Stowarzyszenie Przedsiębiorców Kupców Świdnickich jest stowarzyszeniem osób, grupy osób, do których trzeba być zaproszonym, nie można się zapisać. Przede wszystkim istotne jest to, że trzeba być zarekomendowanym i to przez dwie osoby. Akurat ja w ten sposób się dostałem, że miałem relacje biznesowe z Edwardem Szywałą od lat. No i w którymś momencie zaproponował mi to. Zawsze byłem pełen podziwu dla niego, dla jego sposobu funkcjonowania, tworzenia biznesu, takiego szerokiego spojrzenia na, na, na całość funkcjonowania biznesu. I no, zawsze byłem pod wrażeniem tego. No i w którymś momencie mi zaproponował. No, oczywiście yy, przyjąłem zaproszenie.
W naszym stowarzyszeniu funkcjonuje tak zwany Klub dwadzieścia pięć. Jest to klub osób takich szczególnie zasłużonych dla prac stowarzyszenia i żeby ktoś mógł zostać członkiem stowarzyszenia, to y, musi dwóch członków Klubu dwadzieścia pięć złożyć rekomendację, czyli jakby gdzieś dostrzec tą osobę i złożyć rekomendację, poręczyć za nią i, i, i zgłosić ją do tego, żeby mogła zostać członkiem stowarzyszenia. Następnie odbywa się posiedzenie Klubu dwadzieścia pięć, na którym ta kandydatura jest omawiana. Osoby, które rekomendują, kolokwialnie zachwalają tego, tego kandydata i następuje potem tajne głosowanie. Na tym, na tym głosowaniu ten kandydat dostaje rekomendację, że może być członkiem stowarzyszenia, albo po prostu no, nie dostaje tej rekomendacji. I jeżeli taki kandydat dostaje rekomendację, to wtedy on ma tak zwany staż członkowski. Ten staż członkowski trwa od trzech do sześciu miesięcy. Jeżeli ten staż członkowski wypadnie w, w oczach wszystkich członków stowarzyszenia pozytywnie, to wtedy zarząd stowarzyszenia podejmuje uchwałę i przyjmuje takiego człowieka w poczet członków stowarzyszenia.
W stowarzyszenie dostałem się, tak jak większość z nas, dzięki rekomendacji Edwarda, który jest stałym klientem mojego sklepu do tej pory. Tak naprawdę chciałem osobiście dostać się do stowarzyszenia, dlatego że prowadząc biznes w obecnych czasach, niestety my prowadzimy go w realiach dużej konkurencji. Ja traktuję stowarzyszenie jako, jako bogatą wiedzę mentorską dla młodych ludzi, którzy prowadzą biznesy. Mimo wszystko koledzy, którzy już na tym, na tym terenie, na tym obszarze działają trzydzieści lat, mają sukcesy biznesowe, jednak mogą pewne rzeczy podpowiedzieć. Dzięki temu dla nas, młodszych, jest Łatwiej mimo wszystko, jeśli, jeśli ma się takie pewne wsparcie od kolegów.
Natomiast dla mnie istotne jest to, z mojego punktu widzenia, możliwość spojrzenia na myślenie innych osób, tak? Czyli często każdy z nas prowadzi jakieś swoje firmy, zarządza innymi ludźmi. Każdemu z nas wydaje się, że, że wie wszystko najlepiej, tak? Natomiast gdy się potem zderzają różne inne osoby, tak? Inne spojrzenia, inne poglądy, jest możliwość też uczenia się czegoś, a przede wszystkim wydaje mi się, że największą przeszkodą w biznesie jest to, że człowiek tak się zasklepi w sobie, tak? Tu no, trzeba wyjść jak gdyby troszeczkę z pewnego takiego stanu yy, zadufania w sobie, bym tak nawet to nazwał, tak? I troszeczkę spojrzeć z dystansem na to, co człowiek robi. To jest dla mnie osobiście najcenniejsze.